Siła przepływającej wody jest kolejnym czynnikiem dramatycznie obrazującym intensywność erozji. Jej ustawiczny ruch na przestrzeni wieków pozwolił ukształtować powierzchnię ziemi w nieco poszarpany, lecz artystyczny sposób. Żłobiąc i przecinając twarde skały, woda wyrzeźbiła głębokie, kręte i imponujące swym wyglądem wąwozy. Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, dlaczego woda przybiera kształt kropli? Dlaczego i w jaki sposób utrzymuje się w tym kształcie? Wyjaśnienie tej kwestii również znajdujemy w budowie molekuły. Gdy już jest ukształtowana, wówczas łączące się cząsteczki wody tworzą rodzaj płynnej konstrukcji, podobnej do kraty metalowej. Ujemny biegun cząsteczki przyciągany jest lub łączy się z dodatnim biegunem innej cząsteczki. W stanie ciekłym przyciąganie to i powstające więzy tworzą się całkiem sporadycznie i tak też się rozrywają. Na powierzchni, gdzie ciecz jest nieruchoma, cząsteczki powierzchniowe wciskają się w cząsteczki leżące poniżej i obok nich. Spoistość ta nazywa się napięciem powierzchniowym. Wytwarza ono rodzaj błony, która wiąże wodę. Kropla wody przyjmuje kształt kuli i ta właśnie błona utrzymuje kulę wodną w określonej postaci. Gdy coś chodzi po wodzie, wówczas ta błona tworzy odpowiednią ku temu powierzchnię. Metalowy talerz faktycznie unosi się na wodzie, utrzymuje go właśnie ta błona. Istotę tej błony ilustruje stare powiedzenie, jak woda po kaczce. To właśnie napięcie powierzchniowe sprawia, że woda przyjmuje kształt kulek staczających się po piórach kaczki. Wskutek napięcia powierzchniowego nurkujące kaczki zostają otoczone warstwą powietrza w czasie zanurzania się. Jednakże najistotniejszym objawem napięcia powierzchniowego wody w otrzymaniu życia jest zjawisko kohezji, to jest kapilarności. Kapilarność jest zjawiskiem, które sprawia unoszenie się wody w zwężonych powierzchniach. Im większe zwężenie, tym wyższe uniesienie się wody.
W celu lepszego zilustrowania tej zasady łodyga białego goździka została rozszczepiona i umieszczona w zbiornikach z zabarwioną wodą. Posługując się metodą fotografowania w odstępach czasowych, widzimy, co się dzieje. Z działaniem zjawiska kapilarności spotykamy się znów w przypadku podnoszenia się wody w pniu drzewa. Gdyby woda nie miała tej zdolności wspinania się wbrew sile przyciągania ziemskiego, wówczas wszelkie minerały potrzebne roślinom do przeróbki na pokarm pozostałyby w ziemi. Spoistość czy też kapilarność jest fenomenem wodnym niezbędnym do podtrzymania życia na Ziemi. W stałym stanie woda stanowi jeszcze inny fenomen niezbędny do życia. Otóż, gdy do domów naszych dostarczano mleko w szklanych butelkach, co się stało z butelką, gdy zostawiliśmy ją na zewnątrz, gdy temperatura sięgała poniżej stopnia zamarzania? I znowu kamera pozwala nam obserwować ów proces w przyspieszonym tempie. Tak to właśnie wygląda, chociaż proces ten trwał znacznie dłużej. Mleko jest w osiemdziesięciu siedmiu procentach wody. To właśnie woda w mleku zamarzła i rozszerzyła jego objętość. Prawie każda substancja, podobnie jak i ta stopiona parafina, bez względu czy jest ciałem stałym, cieczą czy gazem, zmniejsza swoją objętość wraz z obniżeniem temperatury, gdyż ze zmniejszeniem objętości idzie w parze zwiększenie gęstości. Podczas spadku temperatury aż do momentu zamarznięcia woda zmniejsza swoją objętość. Ale gdy temperatura spada poniżej czterech stopni Celsjusza, następuje coś zaskakującego. Rozszerza swą objętość i zmniejsza swą gęstość. W czasie zamarzania coraz bardziej zmniejsza swą gęstość, aż do momentu, gdy uzyska około dziewięć procent swojej objętości. Ten oto żelazny zbiornik wypełniony czystą wodą H dwa O umieszczamy w zlewce zawierającej ciekły azot, powodujący szybkie zamarzanie znajdujące się wewnątrz wody. W trakcie rozszerzania się i zamarzania woda wydziela ogromną ilość energii. Szybko, nieprawda? Przyjrzyjmy się temu raz jeszcze w zwolnionym tempie. Jak sami mogliśmy zaobserwować, w trakcie zamarzania i rozszerzania się wody została wyzwolona kolosalna ilość energii. Może ktoś zapyta, dlaczego lód pływa? Otóż dlatego, ponieważ ważąc tyle samo co woda, zajmuje większą objętość.
Pływając na powierzchni, lód spełnia rolę warstwy izolującej, która chroni wodę znajdującą się poniżej przed dalszym zamarzaniem. Jeśli woda, jak inne ciecze, miałaby większą gęstość po zamarznięciu, wówczas lód utonąłby i coraz to nowe warstwy lodu tworzyłyby się na jej powierzchni. W okresie zimowym rzeki i strumienie wody zamarzłyby i przestałyby płynąć. Jeziora zamieniłyby się w wielkie bryły lodu. W końcu nawet oceany mogłyby stać się wielką masą lodu. Latem zaś energia słoneczna roztopiłaby jedynie jej cienką warstwę, tworząc płytką masę na wpół roztopionego lodu. Życie nie miałoby wówczas żadnej szansy przetrwania. Bóg jednak tak ukształtował ziemię, ażeby mogła ona podtrzymać życie. Dlatego też cząsteczka wody różni się od cząsteczek wszystkich innych substancji. Z chwilą podwyższania się temperatury w okresie wiosennym lód szybko topi się, roztopiona zaś woda spływa z górnych warstw, tworząc zbiorniki wodne. Stamtąd para wodna dzięki cieplnej działalności słońca unoszona jest do góry. Tak więc woda, słońce, powietrze oraz siły ciężkości współpracują ze sobą w podtrzymywaniu działalności cyklu hydrologicznego. Ciepłe, wilgotne powietrze jest lżejsze od zimnego, suchego powietrza, dlatego też unosi się w górę. Chmury te powstały w rezultacie obciążenia wilgocią ciepłych warstw unoszącego się powietrza. Podczas wspinaczki po stromych górskich zboczach wilgotne powietrze pędzone przez silne wiatry oziębia się i kurczy się, wyciskając dosłownie całą swą wilgotność w postaci orzeźwiającego deszczu. Spadające krople deszczu oczyszczają powietrze, pochłaniając zawarty w nim dwutlenek węgla i zwracają go glebie w postaci kwasu węglowego, niezbędnego dla roślin, dostarczając czystą, świeżą wodę do użytku zwierząt i ludzi. Jednak już trzy tysiące lat wcześniej, zanim współczesna nauka odkryła powyższe zasady, Biblia z zadziwiającą dokładnością opisała ten cykl wodny. Czytamy w niej słowa: wszystkie rzeki płyną ku morzu, a jednak morze nie wzbiera. W dalszym ciągu płyną rzeki do miejsca, do którego zdążają. Energia wydzielona podczas jednego dnia cyklu wodnego jest większa niż suma całej energii wytworzonej przez człowieka na przestrzeni dziejów ludzkości. Sam ten fakt powinien by już wystarczyć, abyśmy z podziwem mogli się zatrzymać i zastanowić nad mocą naszego Boga.
Moc Bożą możemy też oglądać w procesie przemian słonej wody w świeżą. Od dłuższego już czasu próbował człowiek odkryć prosty i niedrogi sposób odsolenia wody morskiej. Przybory służące ku temu, podobnie jak ten oto instrument, posiadają słoneczne aparaty destylacyjne. Działają one na zasadzie parowania i kondensacji. Jest to proces, którego Bóg używa już od tysięcy lat. Proces ten nosi miano odsalania. Podobne słoneczne aparaty destylacyjne mogą z powodzeniem przetworzyć wodę morską w świeżą, nadającą się do picia wodę. Powstały nawet wielkie zakłady w celu odsolania większych ilości wody. Lecz jak dotychczas koszty takiego przedsięwzięcia, gdybyśmy nawet brali pod uwagę potrzeby tylko jednego miasta, byłyby zbyt wysokie. Być może w przyszłości odsolanie stanie się podstawowym źródłem świeżej wody. A jednak widzimy, że Bóg każdego dnia i to od samego początku zmienia miliardy ton słonej wody w słodką wodę.